Pani dyrektor pięknie przywitała babcię i dziadków, a teraz żabki. Pomachajcie, dobra, pomachajcie wszystkim gościom. I głośno przywitamy, ale bardzo głośno babcię i dziadziusia, dobrze? Dwie małe rączki, a czasem się w kolankach i gościom. Brawo! Stasiu, Zosia i Stasiu, chodźcie na środek. Stasiu, no Stasiu. Stasiu bierze mikrofon, głośno.
Kochane babcie i dziadki, witamy na piękny występ was zapraszamy. Na scenie stoi przedszkolna gromadka, wypatrującą swoją dziadka i babcię. Kocham moją babcię, kocham mego dziadka, ale jak im o tym powiedzieć? Może im zaśpiewać, wtedy będą wiedzieć.
Teraz każda żabka głośno musi zaśpiewać. Ale głośno!
Riki tam, riki tiki tam, dla babuni kwiatki mam.
Głośniej!
Riki tam, riki tiki tam, dla kochanej babuni kwiatki mam. Riki tam, riki tiki tam, dziadziusiowi buzi dam. Riki tam, riki tiki tam, kochanemu dziadziusiowi buzi dam. Riki tam, riki tiki tam, dla was miejsce w sercu mam. Riki tam, riki tiki tam, dla was miejsce na zawsze w sercu mam.
Brawo! Na pewno każdy mały wnuczek i wnusia z babcią ciasto ugniatali. Pokażemy jak? Będziecie pokazywać? To głośno. Babcia ciasto wyciskała. Wałko raz na, raz na, potem trochę w przód i w tył, żeby placek cicho, cichuteńko, ciasto rośnie. Ciepłym u, a gdy będzie upieczony, każdy brzuszek zadowolony. Pięknie. Patrzymy, czy każda żabka stoi na zielonej linii. Ładnie stajemy. I wychodzi Teodor i Pola Mizio. Chodźcie. Raz, głośno.
Wszyscy słodki plec, święto dziadków obiadek. Dzień babci i święto dziadunia. Co Junu pamięta, każda mała musi.
Właśnie tworzymy małe kółeczka na scenie, dobieramy się w pary. Kto koło kogo stoi. Chodź.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę do lasu, do lasu, do lasu, nazbierało zapasu, zapasu, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, Oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej. Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi.
Brawa wielkie dla małych tancerzy. Stawiamy na zielono linii. Każda babcia i dziadzio, żeby was widzieli. Lenusia, chodź. Tak, żeby każdego było widać i słychać. A teraz powiemy wierszyk głośno dla babci. Wszyscy swoje i dziś im żyj nam, babciu, bo z tobą. Brawo! Milenka wychodzi. Milenka, Oliwia, Oliwia, chodź. Serduszko.
Serduszko maleńkie, mocno widzisz półka, bo coś cycynia to też wielka sztuka.
Brawo! Życzymy.
Życzymy cię, babciu, żebyś wesoła codziennie jak królowa, żeby cię nigdy nie bolała głowa.
Wracamy troszeczkę, troszeczkę was poprawię, bo teraz musicie pięknie i głośno zaśpiewać piosenkę dla babci i dziadzia. Zaśpiewacie? I głośno. Piosenka?
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My tupiemy tup, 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 teraz babciu ty to zrób. My tupiemy tup, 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 teraz babciu ty to zrób.
Piosenka! Głośno!
Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My klaszczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu zrób to ty. My klaszczemy raz, dwa, trzy, Teraz babciu zrób to ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. My skaczemy raz, dwa, trzy, teraz babciu podskocz ty. Babciu droga, babciu, powiedz mi, czy potrafisz zrobić to, co my? My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty. My całuski damy ci, teraz babciu daj nam ty.
Brawo dla babci i dziadków, brawo. Przyklejamy się przytulamy na I wszyscy pięknie stoją, zobaczcie. To powiemy, co lubimy. Lubię słońce, lubię, lubię kiedy, lubię także, bo piosenek dużo, lecz najbardziej przyznać muszę, kocham.
Babcię i dziadunia.
Brawo! Oliwia przychodzi, Ola, Natala i Janek. Oliwierek, weź mikrofon. Wstań Oliś. I głośno powiedz Oliwierek.
Kocham swoją babcię i dziadunia.
Chodź, kochanie. Brawo, Oliwierek, daj Oli. Babciu.
Babciu sobie zrobił długie lata.
Pięknie. To? Janek, to? Naprawdę? Pani powiesz? To naprawdę?
Sama wino światek, panie jeden.
No brawo!
Babciu dziadku,
Bądźcie.
bądźcie przy nas blisko.
Pięknie, brawo za odwagę. Odkładamy mikrofon. Odkładamy mikrofon i teraz robimy małe kółeczka znowu na scenie. Dobieramy się w pary. Filipku, ty będziesz z Manią. Chodź. Oliwierek tutaj. I Zosia z Małgosią. Chodź, Leoś. Leoś. I zatańczymy pięknie dla babci i dziadzia.
Kręcą się kółeczka, póki gra Poleczka. Kręcą się kółeczka, póki Polka gra. Teraz ukłon aż po pas, piękny ukłon jeszcze raz. Tupnij raz, klaśnij też i zrób obrót tralala. Tupnij raz, klaśnij też, skocz na polka hopsasa. Kręcą się kółeczka, póki gra Poleczka. Kręcą się kółeczka, póki Polka gra. Teraz ukłon aż po pas, piękny ukłon jeszcze raz. Tupnij raz, klaśnij też i zrób obrót tralala. Tupnij raz, klaśnij też, skocz na polka hopsasa.
Brawo, wracamy na zielone miejsce. Czy wszyscy stoją pięknie? Nie, trzeba stać wyprostowanym. Rączki wzdłuż tułowia. Małgosia, pani patrzy, kto najpiękniej powie wierszyk, co lubi robić z dziadkiem? Lubię,
Z dziadkiem bawić się, dziadek wszystko wie.
bo mój nosi mnie na barana i przepięknie, brawo. Małgosia i Julka i Marcelka, zapraszam. Małgosia, weź mikrofon i głośno powiedz swój wiersz. Moja.
Moja babunia najlepsza na świecie. Wszystkim wam opowiem, bo wy nie wiecie.
Pięknie. Babciu, droga babciu,
Toka babciu, toka babciu.
to wszystko dla ciebie.
To wszystko dla ciebie.
Babciu, droga babciu,
Toka babciu, toka babciu.
bardzo pięknie się Małgosia.
Kocham ciebie. Dziadku, dziadku, coś ci dam. Ledne serce nam.
A teraz nie wszyscy może wiedzą, jak wygląda wasza rodzinka. Pokażecie? To głośno. Ten pierwszy to, a obok największy to, a przy nim, a to tra-la-la-la, oto moja pięknie.
Bartuś, Bartusiu, powiesz wierszyk? Chodź z panią. Dobrze, chodź. To teraz ty wiersz teraz, dobrze? Wszyscy?
Wszyscy swoje babcie ma i dziś im całusy dam.
Coś tu, brawo! Ktoś tutaj, chodźcie, zamieszki się robią. Musimy rozdzielić. I ostatni wierszyk żabki musicie powiedzieć bardzo głośno, Małgosiu, bo to są życzenia dla kochanej babci i dziadzia, dobrze? To głośno. Dziś dla babci i całuski dla dziś życzenia i piosenki, aby babcia i dziadziunio w zdrowiu, aby każdej wielkie brawa dla małych artystów. Słuchajcie, musicie się jeszcze ukłonić teraz, dobra? Na raz, dwa, trzy, piękny ukłon. Łapiemy się jeszcze za rączki. Wszyscy łapią się za rączki i robimy, no, to chyba bez ukłonu już zostanie. Jeszcze raz wielkie brawa.
Kochane dzieci, dla Was naprawdę należą się wielkie brawa. Do nas też przybyli dzisiaj dwaj goście. Pan wójt gminy Marcinowice Stanisław Leń i przewodniczący Rady Gminy Marcinowice pan Artur Fiołek. I na pewno chcieli powiedzieć kilka słów dla waszych babci i dziadków. Zapraszamy panów. Jeszcze chwilę musicie wytrzymać.
Pola, Pola, jeszcze chwileczkę.
Na, na scenę.
Szanowne dzieci, szanowni państwo, cóż powiedzieć po takim występie? To są aktorzy pierwszego planu tak naprawdę, a tak jak było mówione, powiemy krótko, życzymy, życzymy, życzę ja ze swojej strony wszystkiego dobrego, dużo słońca, zadowolenia i przede wszystkim dumy, wielkiej dumy z tych oto wnucząt. Wszystkiego dobrego.
Ja nie mogę zrobić nic innego, jak dołączyć się do tych życzeń. Podziwiam wszystkich tutaj widocznych aktorów. Pełen profesjonalizm, swoboda na scenie, więc nawet nie wiedziałem, że mamy tak zdolne dzieci na terenie naszej gminy. Myślę, że wszyscy dziadkowie, wszystkie babcie mogą być dumne i życzę Państwu tego, żebyście jak najdłużej mogli się cieszyć radością i wspólnymi zabawami z wnukami, więc dużo, dużo zdrowia przede wszystkim dla Państwa.
Bardzo dziękujemy za przybycie na naszą uroczystość. Drodzy dziadkowie, kochane babcie, tutaj z boku jest kronika, zapraszamy do wpisów. Kilku słów na pamiątkę w kronice przedszkolnej. Na pewno będą dla Was przepiękne prezenty wykonane przez waszych, yy, przez wasze wnuczęta.
Organizacyjnie na pewno wszystkie dzieci muszą się przebrać, bo w sali mają swoje ciuszki, ale jeżeli ktoś z Państwa miałby życzenie zabrać swojego wnuka, wnuczkę na dzisiejszą imprezę, to trzeba to zgłosić pani Gosi. Podejść z dzieckiem, powiedzieć, że ja dzisiaj zabieram. Jak znamy, to wydamy, jak nie znamy, to dowodzik, sprawdzimy, czy Państwo możecie zabrać swoje wnuczęta do domu. Także teraz zapraszamy do poczęstunku, na smaczną kawę i jeszcze raz wszystkiego, co najlepsze na dzisiejszy dzień.
A żabki po prezenty.
A żabki idą do pani Gosi po prezenty, bo będziemy wręczać dla dziadków prezenty. Pomalutku po schodach, chodźcie pomalutku.
Powolutku, powolutku.